Współpraca w ramach Koalicji Obywatelskiej, Platformy Inicjatywy i Nowoczesnej jest od wielu lat, a dokładnie od lat siedmiu. Sprawdziliśmy się w tych najtrudniejszych momentach, kiedy, kiedy PiS rządził. Budowaliśmy wspólne listy do samorządu, do parlamentu i do europarlamentu. Szanowaliśmy się przez ten czas, pomagaliśmy sobie i podjęliśmy decyzję o tym, że łączymy siły. Dlaczego? Dlatego, że te wybory w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku będą decydowały o wszystkim. Tutaj żarty się skończyły. Słyszymy głosy zza oceanu, które mówią o tym, że Stany Zjednoczone mogą wystąpić z NATO. Słyszymy głosy polskich polityków z PiSu, którzy atakują Unię Europejską i to robi partia Kaczyńskiego ręka w rękę z Braunem. I jest druga strona Koalicji Obywatelskiej, która chce zostać w Unii Europejskiej. Tak na dobrą sprawę w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku podczas wyborów parlamentarnych będziemy mieli drugie głosowanie e, za pozostaniem w Unii Europejskiej. To będzie istne referendum. Z jednej strony jest Kaczyński z Braunem, który chce nas wyprowadzić z Unii Europejskiej i słyszę tych polityków PiSu, zresztą też z tego regionu, którzy nawet proponowali datę przeprowadzenia referendum w sprawie polexitu. I to jest bardzo niebezpieczne i groźne, bo z tego się cieszy tylko i wyłącznie Putin. I cała drużyna Koalicji Obywatelskiej, która widzi, że warto zostać w Unii Europejskiej. Dlaczego? Bo w ostatnich tygodniach Unia Europejska podjęła decyzję o przekazaniu stu osiemdziesięciu miliardów na uzbrojenie, między innymi Polski. Bo miałem przyjemność pracować i w przyszłym tygodniu głosujemy bardzo ważny projekt w Unii Europejskiej, kolejnych prawie osiemdziesięciu miliardów w sprawie Military Mobility, czyli podwójnej zastosowania i, i mobilności wojskowej. Wydamy na infrastrukturę podwójnego zastosowania w Polsce ogromne pieniądze, bo Polska jest pisana w tym dokumencie jako ten główny beneficjent. To jest drugi powód. I trzeci, jeśli chodzi o ten obszar dotyczący bezpieczeństwa, to jest program E D I P, kolejne ogromne pieniądze i Polska, która otrzyma ogromne, największe pieniądze. Dzisiaj Unia Europejska jest naszą polisą ubezpieczeniową. Jest również NATO, drugą polisą ubezpieczeniową. O jedną i drugą musimy walczyć. Ale nie trudno nie słyszeć, co się dzieje również za oceanem, gdzie Trump mówi bardzo wyraźnie. Chcecie być bezpieczni w Europie, musicie wziąć odpowiedzialność za bezpieczeństwo w Europie. To z kim mamy budować to bezpieczeństwo, jeśli nie właśnie w ramach Unii Europejskiej? Szanowni Państwo, sytuacja jest bardzo poważna, bo widzimy te uśmiechy Brauna do Kaczyńskiego, Kaczyńskiego do Brauna i, i to jest niebezpieczne, więc dlatego łączymy siły. Ja chcę powiedzieć bardzo wyraźnie. Inicjatywa Polska, która powstawała najpierw w formule stowarzyszenia, zbierała podpisy w sprawie No, ważnych praw kobiet, dla nas bardzo istotnych i ważnych. Później otworzyliśmy partię, współpracowaliśmy w ramach Koalicji Obywatelskiej, nasza liderka jest ministrem edukacji. Dzisiaj dokłada bardzo mocną i bardzo dużą cegłę do tego dużego muru w całej Polsce, ale również tutaj w, w Opolu. Piotr Mielec, który jest tutaj znany jako samorządowiec, bardzo dobrze oceniany przez mieszkańców, nigdy nie miał problemu, wręcz odwrotnie, zawsze wspierany we wszystkich wyborach, dołącza tutaj do szerokiego, szerokiej platformy Koalicji Obywatelskiej. Budujemy ten mur, żeby zatrzymać ten populizm, tą dezinformację z drugiej strony, ale też to złodziejstwo z tej drugiej strony. I tutaj już rola oczywiście ministra Żurka, żeby to rozliczyć, co było złe, ale też patrzymy w przyszłość. I od tych wyborów w dwudziestym siódmym będzie zależało, w którą stronę pójdzie Polska. Albo pójdzie na wschód i będziemy osamotnieni najpierw w Unii Europejskiej, tak jak przez osiem lat za czasów Szydło i Morawieckiego. Wstaliśmy w kącie tak jak, jak Węgrzy. Nikt z nami nie rozmawia w Europie, bo nikt nie chciał z polskiego rządu rozmawiać w Europie. Najpierw nas osamotnią, a później nas wyprowadzą. Bo taki jest plan. Albo zostaniemy i będziemy poważnym graczem, poważnym partnerem w Unii Europejskiej. I nie mamy innego wyjścia. Albo na wschód, albo na zachód. Jak na zachód, to z Koalicją Obywatelską. Jak na wschód, to z Kaczyńskim i z Braunem. Bo możemy sobie wyobrazić Kaczyńskiego jako premiera, a wicepremiera Brauna. Więc, bo te rozmowy już przecież trwają i poparcie Brauna dla Nawrockiego oczywiście w kampanii. To między innymi już ten pierwszy uśmiech, pierwsze podanie ręki tamtej partii. Więc mamy dwie możliwości. My apelujemy o poparcie, o wsparcie Koalicji Obywatelskiej, dlatego jako Inicjatywa Polska tutaj razem z Nowoczesną, razem z Platformą Obywatelską chcemy budować ten duży, silny mur, który zatrzyma ten populizm i to, co by mogło spowodować ogromne niebezpieczeństwo dla Polski.